Witam wszystkich bardzo serdecznie. Nazywam się Iwona Sialchacińska. W Z Partner zajmuje się częścią administracyjną, częścią H R-ową. Ci, co byli na wcześniejszych webinarach, to na pewno mnie poznają. Prowadziłam kilka webinarów dotyczących tematyki H R-owej. Dzisiaj trochę odmienne, odmienne zagadnienie. Skupimy się na omówieniu pewnych kwestii i przede wszystkim narzędzi, które nam mogą ułatwić pracę i zarządzanie czasem przy przygotowywaniu, negocjowaniu umów, a także podpisywaniu tych umów, no i nie tylko umów, bo też przeróżnych dokumentów. Temat dzisiejszego webinaru jest to kompletne rozwiązanie do podpisu cyfrowego dla sygnatariuszy biznesowych. Więc tak jak już wspomniałam, skupimy się dzisiaj na omówieniu kwestii i przede wszystkim narzędzi, które nam mogą pomóc przy, przy negocjacjach umów, przy podpisywaniu dokumentów. Umowy. Umowy tak naprawdę teraz są wszędzie. Dotyczą nas nie tylko w życiu biznesowym, zawodowym, ale coraz częściej trafiają nam się dokumenty do podpisu czy umowy <clears throat> w życiu prywatnym, więc tak naprawdę coraz częściej mamy do czynienia z przeróżnymi dokumentami. Ja jeszcze wyłączę, jeśli Państwo pozwolą tutaj, pozwolą czy nie pozwolą nagrywanie, będzie mi łatwiej prowadzić prezentację i szczególnie jeśli chodzi o technikalia. Także wróćmy do, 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 do tematyki. Tak jak powiedziałam, umowy dotyczą nas wszystkich, nie tylko działu prawnego, który je najczęściej produkuje w naszych organizacjach, ale też w życiu prywatnym. Coraz częściej spotykamy się z umowami, które musimy czytać, coraz częściej rozumieć, negocjować. I do tej pory tak naprawdę najczęściej negocjowaliśmy umowy na papierze i podpisywaliśmy je ręcznie długopisem. Świat nam się zmienia, coraz, coraz częściej przynosi nam się do świata wirtualnego to, co do tej pory było standardem, czyli papier, umowa papierowa drukowana w kilku egzemplarzach jeszcze dodatkowo przechowywana, powoli przenosi nam się do tego świata wirtualnego, elektronicznego. Pióro i papier tak naprawdę utrudniają prowadzenie działalności, chociaż nie tylko działalności, ale też negocjowania tych umów, negocjowania dokumentów, ponieważ Są to czynności uciążliwe, są to czynności formalne, kiedy musimy spotkać się z, bardzo często z drugą stroną. Współpraca jest utrudniona tak naprawdę. Błędy pośpiechu, czyli robiąc wiele czynności, jeśli jesteśmy odpowiedzialni za wiele aspektów naszej organizacji, nie jesteśmy w stanie skupić się tak, szczerze mówiąc, nad jednym, nad jednym, jedną częścią, czyli na przykład tylko nie możemy poświęcić czasu chociażby negocjowaniu czy pracą nad jakimś jednym dokumentem. Pojawiają się obawy związane z fałszerstwem. No bo jeśli wysyłamy taki dokument, który przygotujemy innej stronie, robimy to wielokrotnie czasami, nie jesteśmy pewni albo pojawiają się nam takie wątpliwości, czy coś po drodze się nie zmieniło, czy ktoś nie kliknął czegoś, nie podmienił nam jakiegoś fragmentu, nie informując nas o tym, a my za każdym razem musielibyśmy wracać do całości dokumentu, do tego dokumentu źródłowego, który przygotowywaliśmy, więc tutaj mamy to ryzyko, pojawia nam się ta obawa związana z ewentualnym fałszerstwem, czy, czy, czy jeśli nawet nie fałszerstwem, to jakąś zmianą, na którą na przykład nie wyrażamy zgody. Kolejnym takim ryzykiem to jest strach przed uszkodzeniem, czy też utratą dokumentów. Jeśli nie mamy jednego narzędzia, jednego miejsca, gdzie podmieniamy sobie wersje, które pojawiają nam się w trakcie negocjacji, wysyłamy to je mailem, czy w jakiś inny sposób, inną drogą, taką bardziej nie, nieelektroniczną, to mamy ten, to ryzyko, że możemy stracić ten dokument, uszkodzić go, czyli na przykład dokument, który komuś odsyłamy, zmienił format, został otworzony w innym, w innej aplikacji, w innym programie, został zapisany w innym formacie. Po otrzymaniu